Witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na przepis na bardzo prosty, wegański, bezglutenowy i zdrowy placek z wiśniami. Przygotowania zaczynamy od składników mokrych i w misce mieszamy sobie mus jabłkowy z olejem kokosowym, który wcześniej upłynniłam w ciepłej wodzie i do tego dodajemy też trochę esencji waniliowej. Żeby trochę podbić owocowe smaki, dodaję też łyżkę soku z cytryny. Ja mam akurat taki gotowy sok, to jest sok z prawdziwej cytryny, ale pasteryzowany, więc wiadomo, że już nie ma tych wartości odżywczych, jaki ma taki świeży. I to wszystko mieszamy. Teraz mieszamy suche składniki, czyli używamy tutaj mąki z ciecierzycy, możecie użyć też jakiejkolwiek innej. I ja mam akurat cukier kokosowy, też możecie tutaj to podmienić na coś innego. I proszek do pieczenia. Suche składniki mieszamy ze sobą, dodajemy składniki mokre. Po prostu mieszamy szybko ciasto. Tutaj jak widzicie nie potrzeba żadnego sprzętu. Wykładamy to ciasto do tortownicy, której spód wyłożyłam papierem do pieczenia, boki obsmarowałam olejem kokosowym. Na wierzch kładę około szklanki drylowanych wiśni, możecie użyć jakichkolwiek innych owoców i to pieczemy około czterdzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Ja mam akurat termoobieg. I to wszystko, także ciasto jest już gotowe, jak widzicie, bardzo szybkie i bardzo proste, a naprawdę bardzo smaczne. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!